W sercu polskiego lata wiązówka błotna, królowa łąk, wyróżnia się na nasłonecznionych łąkach i wzdłuż brzegów rzek, a jej kremowo-białe kwiaty perfumują powietrze słodkim, migdałowo-miodowym zapachem. Roślina ta najlepiej rośnie na wilgotnych, żyznych glebach, kwitnąc wzdłuż strumieni i na bagnach, a jej bujne liście i puszyste kwiaty są oznaką zdrowego ekosystemu. Historia wiązówki błotnej jest długa, ceniona w średniowieczu za łagodzenie gorączki i bólu. Była nawet rozsypywana na podłogach, by odświeżyć domy i chronić przed chorobami. Pokolenia przekazywały sobie wiedzę o jej zastosowaniach, parząc z jej kwiatów herbaty na dolegliwości i wysoką gorączkę. Dziś, dostrzegając wiązówkę, łączymy się z pradawnymi tradycjami i trwałą więzią między ludźmi a uzdrawiającą naturą. Jej obecność to żywe dziedzictwo, przypomnienie o cichej mocy natury. Królowa łąk, wiązówka błotna, jest zarówno symbolem piękna, jak i świadectwem mądrości naszych przodków. Jeśli tak jak ja kochacie zioła i ich naturalną moc, dajcie znać w komentarzach, o której roślinie chcielibyście dowiedzieć się więcej. Z przyjemnością przygotuję dla Was film. Postaram się, żeby pojawił się jak najszybciej. Czekam na Wasze pomysły. Dołączcie do naszej grupy na Facebooku, gdzie dzielimy się wiedzą, przepisami i sprawdzonymi poradami ze świata ziołolecznictwa. Nie możemy się doczekać, żeby Was powitać. Lecznicza moc wiązówki błotnej wynika z jej unikalnego składu chemicznego. Jest bogata w salicylany, naturalną inspirację dla aspiryny, oferując delikatne łagodzenie bólu i stanów zapalnych bez ostrych skutków ubocznych. Garbniki zawarte w roślinie koją i tonizują przewód pokarmowy, łagodząc dolegliwości żołądkowe i wspierając zdrowe trawienie. Flawonoidy, takie jak kwercetyna i kemferol, działają jako antyoksydanty, chroniąc komórki i delikatnie usuwając toksyny poprzez łagodne działanie moczopędne. Razem te związki tworzą zrównoważony środek, łagodzący ból, uspokajający trawienie i wspierający detoksykację. Wiązówka błotna nie tylko zwalcza objawy, przywraca równowagę, działając holistycznie na cały organizm. To apteka natury w najlepszym wydaniu, złożona, delikatna i skuteczna.
Wiązówka błotna to prawdziwy przykład naturalnego geniuszu. Tradycyjnie wiązówka błotna była często stosowanym środkiem na przeziębienia, grypę i gorączkę. Jej napar łagodzi ból gardła, zmniejsza dolegliwości bólowe i pomaga obniżyć gorączkę, wywołując delikatne pocenie. Na bóle stawów i artretyzm jej przeciwzapalne salicylany oferują naturalne ukojenie, poprawiając komfort i ruchomość. Wiązówka błotna łagodzi również niestrawność i zgagę, chroniąc błonę śluzową żołądka i wspierając zdrowie jelit. Jej łagodne działanie moczopędne pomaga organizmowi eliminować nadmiar płynów i toksyn, zmniejszając wzdęcia i wspierając funkcję nerek. Czy to na sezonowe oczyszczanie, czy na codzienne wsparcie, wiązówka błotna jest delikatnym, skutecznym sprzymierzeńcem. To prosty sposób na dbanie o dobre samopoczucie, zakorzeniony w wiekach tradycji. Aby wykorzystać dobroczynne właściwości wiązówki, zbieraj jej kwiaty w pełni kwitnienia, z dala od zanieczyszczeń i pamiętaj o zrównoważonych zbiorach. Susz główki kwiatów w ciepłym, zacienionym, przewiewnym miejscu, a następnie przechowuj je w szczelnie zamkniętym słoiku. Do przygotowania herbaty zaparz jedną, dwie łyżeczki suszonych kwiatów w gorącej wodzie, przykrywając filiżankę, aby zatrzymać aromatyczne olejki. Pozostaw do zaparzenia na 10-15 minut, następnie odcedź i ciesz się jej słodkim, lekko leczniczym smakiem. Pij 2 do 3 filiżanek dziennie na przeziębienia lub gorączkę, delektując się połączeniem z uzdrawiającą mocą natury. Ten prosty rytuał przenosi moc łąk do twojej filiżanki. Herbata z wiązówki to zarówno komfort, jak i tradycja, łatwa w przygotowaniu i głęboko regenerująca. Niech każdy łyk przypomina ci o dzikich łąkach i ich trwałych darach. Choć wiązówka błotna jest potężną rośliną, nie jest dla każdego. Osoby uczulone na aspirynę lub z zaburzeniami krzepnięcia krwi powinny jej unikać, ponieważ jej salicylany mogą powodować reakcje lub rozrzedzać krew. Zawsze skonsultuj się z lekarzem, jeśli przyjmujesz leki rozrzedzające krew lub przygotowujesz się do operacji.
Zacznij od małych ilości i słuchaj swojego ciała. Zioła są silne i zasługują na szacunek. Odpowiedzialne ziołolecznictwo oznacza mądre korzystanie z darów natury, szanując zarówno ich korzyści, jak i ryzyko. Podchodząc do wiązówki z ostrożnością, ponownie łączymy się z pradawną mądrością i uzdrawiającym światem wokół nas. Niech ta pachnąca królowa inspiruje do świadomego, pełnego szacunku korzystania z naturalnych środków. Jeśli chcesz odkrywać więcej tajemnic ziołolecznictwa i naturalnych sposobów dbania o zdrowie, zasubskrybuj nasz kanał. Dołącz do naszej społeczności i pozwól się zainspirować naturą każdego dnia.